To był taki Armagedon, serio, co było super ułatwieniem yy, dla mnie jako dziewczynie, jeszcze takiej z mięśniami po prostu odpowiadającymi mięśniami ślimaka. Szłam przez sklep z tą tacą i zanim ja doszłam do tego pojemnika, gdzie powinnam wysypać te bułki, to ja już nie miałam bułek na tej tacy. Ludzie po prostu po drodze, w kolejce stojąc, zabierali mi te bułki. Po prostu mnie zwyzywał, zaczynając od tego, że jestem niekompetentna po przekleństwa. Czy nagrywam ten film akurat dzisiaj, bo akurat wyszły mi włosy i chciałam się tym pochwalić? Być może. Czy mam odrosty na pół głowy? Niewykluczone. Dzisiaj przychodzę do Was, żeby opowiedzieć Wam o tym, jak mi się pracowało w Żabce. Pracowałam tylko w jednej Żabce i tak naprawdę przez miesiąc, dwa. <laughs> Ale pomyślałam, że tak czy tak warto się tym podzielić. Może akurat ktoś z Was się zastanawia, czy, czy wybrać taką pracę, czy nie. I może jakoś Wam moja opinia w tym pomoże. Czemu poszłam do Żabki? To był taki okres rok temu, w wakacje, wakacje dwa tysiące dwudziestego, kiedy tak naprawdę nagle straciłam główne źródło dochodu i szukałam czegoś na już, żeby po prostu byle mnie przyjęli i bylebym była w stanie tam pracować. Też nie szukałam niczego na stałe, więc to był problem. Takie było moje założenie, że szukam <laughs> czegoś tak naprawdę na dwa tygodnie, może miesiąc, żeby sobie trochę dorobić, aż jakby tamto źródło dochodu mi wróci. Dlatego wiadomo, że było to utrudnione. No, mało który pracodawca szuka kogoś na tak krótki okres. Wstawiłam takie ogłoszenie na grupę taką dotyczącą mojego miasta na Facebooku, że szukam pracy, właśnie na jakich warunkach. Napisałam, że nie na długo, jakie mam doświadczenie w skrócie. I odezwała się do mnie kobieta, która właśnie prowadziła swoją żabkę jakby w miejscowości obok mnie. No akurat jeśli chodzi o pracę, to ja mam dosyć ułatwioną sprawę, bo mieszkam blisko morza, więc wiadomo, jak to jest wakacje w tych nadmorskich miejscowościach, no często potrzebują kogoś do pomocy. No i ta kobieta, nazwijmy ją powiedzmy Karolina, żeby nie było, ona potrzebowała właśnie w tej nadmorskiej miejscowości okazało się, że był ogromny ruch. Wiecie, wszyscy wiemy, co się działo w dwa tysiące dwudziestym roku w Polsce i na świecie. A mimo to, to był czas, kiedy te wiele sklepów osiągało rekordowe po prostu dochody, dlatego że wszyscy Polacy zamiast wyjeżdżać za granicę albo jechali w góry, albo nad polskie morze, więc no, były straszne tłumy, strasznie dużo roboty, no i ta Karolina potrzebowała po prostu dodatkowych rąk do pracy szybko, a ja potrzebowałam pieniędzy szybko, <laughs> więc się dogadałyśmy. A dodatkowo jeszcze sprowadziłam mojego młodszego brata, więc cztery ręce do pracy naraz, no idealnie. Podpisaliśmy Umowę o najniższą krajową, w sensie najniższa krajowa wypłata. No ja się tego spodziewałam, powiem Wam, mimo że nad morzem to nie jest częste w sezonie, to, to jednak się zdarza, serio. A tutaj no spodziewałam się tego, po prostu potrzebowałam czegoś na już, więc jakby nie miałam pretensji o to i to było od początku powiedziane, że taka kwota tutaj będzie. I też wiem, że w ogóle w Żabkach są różne wypłaty, na przykład w zależności od doświadczenia, jakie macie, ale też od um, położenia, od miejscowości i tak dalej, od ruchu w tym sklepie. Wiem, że niektórzy dostają naprawdę dużo większe wypłaty niż minimalna krajowa, też ci, którzy na przykład pracują już tam kilka lat. No i moją, moim zadaniem na początku, takim ustalonym z góry, było to, że ja po prostu będę się zajmować towarem, sklepem, porządkiem w sklepie, rozładowaniem dostaw, których było bardzo dużo. Naprawdę te zamówienia były ogromne. I z tego, co pamiętam, to one chyba co dwa, trzy dni przychodziły takie porządne. I tak jak ja ogólnie kojarzyłam Żabkę z takiego, wiecie, osiedlowy sklepik, jedna kasjerka, trzy osoby tam się przewijają na godzinę, tak mi się zawsze wydawało. No to w tej Żabce rekordowo, to był w ogóle pierwszy dzień mojej pracy, jak ja tam przyszłam. I to była właśnie największa dostawa w sezonie, tak trafiłam, więc w ogóle był taki rozgardiaż, że masakra. I chyba było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, chyba sześć osób w jednej Żabce, samych pracowników razem ze mną. Wyobraźcie sobie, nie? Mała żabka, tam był jeden taki korytarz, takie U i, i koniec, <laughs> i po prostu jak tam się zmieścić. Ale dałam radę, to jakby samo to, gdzie co położyć i tak dalej, to były naprawdę fajne, łatwe sprawy. Można się tego było nauczyć w jedną, dwie zmiany i już człowiek wiedział mniej więcej, gdzie czego szukać. Też mógł już pomagać klientom, jak ktoś pytał, gdzie coś tam znaleźć. Ale y, w tym rozładowaniu towarów najgorsze było po pierwsze roznoszenie tego, bo to często były strasznie ciężkie rzeczy, wiecie, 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 to były takie na przykład cały karton z sześcioma, chyba sześciopakami piwa. No jeden to wiadomo, drugi też się przeniesie, ale jak ich jest dwadzieścia, no to już człowieka zaczyna boleć te, ten kręgosłup. Albo jakieś napoje. Napoje to w ogóle tak schodziły, że czasami to było tak, że my je stawia- po prostu najpierw rozkładaliśmy ten towar na sklepie i zanim się go wyładowało na przykład z folii na półki, to już przychodziłeś albo przychodziłaś i już nie ma tych napojów, po prostu ludzie już się po drodze sami rozpakowali i kupili. To był taki Armagedon, serio. No więc tyle dobrze, że razem z nami w tym sklepie pracowało też, pracowali też chłopaki, chłopaki pracowały i oni jakby dawali, no większość tych dostaw rozpakowywali po sklepie, co w sensie z tych pudełek do sklepu przenosili, co było super ułatwieniem.
Dla mnie jako dziewczynie, jeszcze takiej z mięśniami po prostu odpowiadającymi mięśniami ślimaka, więc to było super, ale no mimo wszystko no oni też mieli swoje, swoją inną robotę w sklepie, na przykład stanie na kasie, czasami jak były naprawdę spore tłumy, czy w ogóle trzeba było dużo rzeczy naraz ogarnąć, no to ja też nosiłam te rzeczy. Czasami całą dostawę musiałam sama ogarnąć, jeśli nie była aż taka duża. To wszystko dotyczy tej jednej żabki w tej nadmorskiej miejscowości w tamtym sezonie. To naprawdę był hardcore dla wszystkich, <laughs> więc to nie jest tak, że jak pójdziecie do jakiegoś, do jakiejś żabki w jakimś średnim mieście, które nie jest za bardzo turystyczne, gdzieś tam na jesień czy w zimę, to będzie tak samo. Absolutnie nie. I jeszcze z rozładowaniem tego towaru to było tak, że czasami naprawdę kolejka stała, wiecie, od kasy przez cały sklep i jeszcze wychodziła za sklep. Ci ludzie tam po prostu się przepychali. Nie było po prostu jak przejść tymi małymi korytarzami. Wiecie, jak wyglądają żabki w środku. Więc często trzeba było się przepychać przez tych klientów, żeby coś dołożyć. W tym, wiecie, oni tam to błoto z morza przynosili. Czasami nie było ani czasu, ani możliwości tego zamieść w danym momencie, bo zmiotka się nie mieściła między nogami. <laughs> Więc często się w tym błocie gdzieś tam wyładowało te rzeczy. No samo to, że wiecie, tam nad wami stoi trzydziestu klientów, a wy gdzieś tam po środku, w sensie się wpychacie w te półki, żeby coś tam znaleźć, włożyć i tak dalej. No nie było to zbyt komfortowe, umówmy się. Pewnie kojarzycie, że w Żabkach jest świeże pieczywo wypiekane jakby przy kasie. I w tej żabce to wyglądało, chyba w każdej żabce to podobnie wygląda, że tuż za kasą był piekarnik, w którym się wypiekało te bułki. Jak one się wypiekły, to trzeba było z tą gorącą tacą w rękawiczkach przejść przez cały sklep i jakby po drugiej zupełnie stronie sklepu były te półki wysuwane na pieczywo. No i słuchajcie, naprawdę to się nie zdarzyło raz. <laughs> Mi się to, mi samej się to zdarzyło dobre kilka, kilkanaście może nawet razy, że brałam tą tacę, szłam przez sklep z tą tacą i zanim ja doszłam do tego pojemnika, gdzie powinnam wysypać te bułki, to ja już nie miałam bułek na tej tacy. Ludzie po prostu po drodze, w kolejce stojąc, zabierali mi te bułki, bo jakby nie, nie nadążałam z wypiekaniem tego. A z tymi tacami to w ogóle jest legenda, bo z tego co wiem, to chyba nie ma pracownika Żabki, który by się nimi chociaż raz nie poparzył, a przynajmniej w tamtym sklepie, jak po prostu jest strasznie dużo roboty, jest gorąco w lato, więc się idzie w tych rękawiczkach, ale na przykład tutaj, no jakby ma się tylko właśnie koszulkę firmową, więc ja na przykład do tej pory tutaj mam bliznę jedną po tej tacy, jakoś tak się oparłam tutaj o nią i została. No później z czasem, znaczy z czasem, wiecie, to wszystko w ogóle trwało krótko, więc tu ciężko mówić o jakimś dłuższym czasie, ale w pewnym momencie okazało się, że jestem też potrzebna na kasie, żeby robić te hot dogi, żeby sprzedawać, sprzedawać zdrapki, e, alkohol, papierosy, rozliczać tą kasę, e, lotto drukować i tak dalej. Było tego sporo.
Ale powiem Wam, że nie zdziwiło mnie to, jakby takie są realia. E, przynajmniej ja tak zawsze trafiałam pracy w tym handlu bezpośrednim, takim szybkim, wiecie, nie jakimś selektywnym dla klienta premium, tylko po prostu dla tych zwykłych klientów osiedlowych. No tak to często wygląda, e, że po prostu w pewnym momencie im więcej się uczycie, tym więcej od Was wymagają. Nie wiem, dajcie znać, jeśli też macie jakieś większe doświadczenie w różnych pracach w handlu, w sensie bezpośrednim, czy też tak mieliście, ale rzeczywiście u mnie często się tak okazywało, więc nie zdziwiło mnie to, ale bardzo zestresowało, bo jak ja przeszłam z tego po prostu wystawiania towaru na sklep, co było naprawdę dla mnie taką komfortową pracą, <laughs> wiecie, na tamten moment. Nie chciałam się wtedy jakoś intelektualnie skupiać na tej pracy, jakąkolwiek bym nie wykonywała. Po prostu miałam swoją robotę, taką, wiecie, prostą, fizyczną pracę. Tego w tamtym momencie potrzebowałam. A przeniosłam, przenosząc się na kasę, nagle po prostu w ciągu tygodnia musiałam się nauczyć mnóstwa rzeczy. Mimo że ja wcześniej obsługiwałam kasę, to wiadomo, każda kasa jest inna, wiadomo, dużo jakichś tam błędów, pomyłek, a w środku sezonu to nie jest najlepszy moment, żeby się <laughs> uczyć takich rzeczy. Ci ludzie w kolejce już często poddenerwowani, wiadomo, wiecie jak jest. Więc ja musiałam się nauczyć robić te hot dogi, wypiekać te bułki, obsługiwać w ogóle całą kasę, też ją rozliczać i otwierać na początek dnia, na koniec dnia i tak dalej. I sprzedawać zdrapki i drukować lotto z takiej, wiecie, maszyny drukującej. I chyba to lotto przerażało mnie najbardziej, w sensie ten właśnie ta maszyna drukująca, tam dużo różnych rzeczy można było wziąć, dlatego że ja absolutnie się nie znam na tych losowaniach, na tych firmach, na, no po prostu nie wiem w ogóle, o co chodzi w tym zakreślaniu cyferek. Ludzie mi mówili jakieś, wiecie, tam takie slangowe już powiedzmy hasła rzucali, a ja się patrzę, jeszcze raz. No i dziennie w tej Żabce przewijało się strasznie dużo klientów, możecie sobie wyobrazić. No i możecie sobie też wyobrazić, że dużo ludzi naraz często jakby powoduje różne sprzeczki w danym miejscu, więc dużo osób się denerwowało w tej kolejce, a bo jeszcze trzeba było obsługiwać kuriera i ludzi, którzy przychodzą po paczki. I najgorsze było to, że w tym całym bajzlu, my tam jakby regularnie staraliśmy się czyścić i zaplecze, i sam sklep, ale były takie dni, że po prostu nie było na to czasu i niestety często jakaś paczka wylądowywała w innym miejscu niż powinna być położona. Czyli na przykład przychodził do nas kurier, dawał paczkę i my zamiast ją położyć w miejscu docelowym, to gdzieś tam szybko rzucaliśmy i lecieliśmy dalej do klientów. I później weź człowieku znajdź tą paczkę. I ja raz miałam właśnie taką sytuację, że przyszła do mnie pani, ona już drugi raz przyszła po tą paczkę, bo nie pamiętam, czy to ja, czy to ktoś inny, jej dzień wcześniej powiedział, właśnie też szukał tej paczki po całym sklepie, też nie znalazł, też była kolejka i zapytał, czy jest możliwość, żeby ona przyszła po nią jutro. Przyszło już ten drugi raz, więc już trochę taka, wiecie, no chcąc nie chcąc podirytowana. Za nią też była już kolejka.
I się okazało, że nikt w międzyczasie też nie miał czasu szukać tej paczki. I przyszła akurat do mnie. Ja byłam sama na sklepie, z tego co pamiętam. I szukałam tej paczki po prostu kilka razy na zaplecze, z powrotem. Wszystko, po prostu wszystko przegrzebałam. E, dzwoniłam w ogóle do, do szefowej właśnie, e, zapytać, co ja mam z tym zrobić. I no to, to trwało, serio, no nie wiem, ile to mogło trwać, wszystko z pięć minut. W końcu jakoś mi się chyba udało znaleźć tą paczkę. W końcu się rozwiązała ta sytuacja, ale dosłownie z minutę wcześniej pan, który stał za tą panią, on cały czas tak, wiecie, z nogi na nogi przestępował, wzdychał i w ogóle. I w pewnym momencie, jak już któryś raz mi się nie udało tego znaleźć, to on rzucił jakimś takim komentarzem, po prostu mnie zwyzywał. Po prostu mnie zwyzywał, zaczynając od tego, że jestem niekompetentna po przekleństwa. Więc ja już w tym stresie, już po prostu tak, bo nie wiem, co się, nie wiem, co mam zrobić, jeszcze on mi dołożył. No tyle dobrze, że jakby reszta klientów była już spokojna. On wyszedł w ogóle, taki był wkurzony, że powiedział, co powiedział i sobie wyszedł. Ale no takie sytuacje się zdarzają i myślę, że w każdej żabce się zdarzają, bo na każdym osiedlu mieszka taki frustrat. Wiadomo, też duży był stres w momencie, kiedy zostawałam na sklepie sama, co już się właśnie pod koniec zdarzało. Mimo że ja miałam troszkę więcej obowiązków, to i tak nie robiłam wszystkiego w tej żabce i normalnie nie otwierałam sklepu. Normalnie to było tak, że e, osoba bardziej doświadczona, to, to, to grono, które jakby od początku sezonu pracowało w tej żabce, to jedna z tych osób otwierała sklep chyba pół godziny przede mną. Później ja przychodziłam i zaczynaliśmy razem pracę. I to i tak było wcześniej rano. Teraz nie pamiętam, czy ja o szóstej wtedy zaczynałam. Nie pamiętam, ale pamiętam, że miałam budzik coś około czwartej. To była jakaś masakra. No i właśnie raz tak było, że ja przychodzę pod ten sklep, a tu nikogo nie ma rano. Czy zadzwoniłam, czy napisałam do tej szefowej, że no co ja mam teraz robić? Ona mi powiedziała, yy, że ta osoba, która powinna otworzyć ten sklep, ona mieszka naprzeciwko, wynajmuje jakiś pokój, żeby tutaj pracować i żebym ja zapukała do tego pokoju i obudziła tą osobę, bo pewnie śpi. I jakoś się nie porozumiałam z tą szefową, bo ona coś mówi, ona chyba powiedziała, że na pierwszym piętrze są te jego drzwi, jakieś tam, wiecie, pierwsze piętro po lewej, pierwsze drzwi, a tak naprawdę to było półpiętro, albo na odwrót. Że no i ja poszłam, ja chyba poszłam na to pierwsze piętro, a to się okazało, że to było na półpiętrze. I nie udało się. I tak, i otworzyłam sama ten sklep, mniej więcej ona mi tam napisała, co mam zrobić. Przyjechała w ogóle, dostała, więc tam musiałam sprawdzić, podpisać i w ogóle. Ja nawet nie wiedziałam, jak się włącza kasę, bo ja zawsze przychodziłam, jak już była włączona. Więc to było tak ekstremalnie stresujące, że sobie tego nie wyobrażacie po prostu. I jeszcze to było tak, że jak ja już przyszłam pod ten sklep, wiedząc, że powinnam go otworzyć, to już czekało pod nim jeden czy dwóch klientów. A skąd się w ogóle ci klienci tam wzięli o tej porze? E, słuchajcie, to jest w ogóle...
Trochę przerażające, a trochę może nie powinno mnie przerażać w takim kraju, w jakim żyjemy. Powinna może być przyzwyczajona. Ale mnóstwo osób przychodziło codziennie rano po alkohol. I to byli ci sami klienci. Niektórzy jakby widać było, że byli bezdomni i po prostu z jakichś tam zazbieranych pieniędzy codziennie groszówkami płacili. Często przychodzili jeszcze na przykład po południu później, ale nie zawsze. No też były to osoby, które miały swój dom, ale po prostu najwyraźniej potrzebowały tego alkoholu. I to zazwyczaj były setki. I to już dochodziło do tego stopnia, że mimo że ja tam wcale długo nie pracowałam i wcale nie codziennie, to jak już osoba wchodziła do żabki i mówiła dzień dobry, to już wiedziałam, co ja mam wyciągać. I ta osoba nie musiała mówić, w ogóle nie musiała się odzywać. Chyba miesiąc przepracowałam tak normalnie, a później teoretycznie yy, miałyśmy już, jakby miałam nie pracować dla tej yy, Karoliny, ale były takie sytuacje, że właśnie nagle się zjawiło strasznie dużo turystów, nagle ktoś się, jej pracownik rozchorował, cokolwiek się takiego stało, ona do mnie dzwoniła, czy mogłabym pilnie na przykład <laughs> dzisiaj za dwie godziny zacząć pracę. No a wtedy dostawało się trochę więcej kasy za te przepracowane godziny, więc wiecie, no coś za coś. Zdarzyło mi się też, bo ona miała dwie żabki, zdarzyło mi się pracować kilka godzin w tej drugiej żabce. Mimo że byłam tam pierwszy raz w życiu, to, no to jest plus tej, powiedzmy, no tej korporacji, że każda żabka wygląda podobnie, ma podobne rzeczy, podobny układ sklepu, e, podobne rzeczy na zapleczu, e, no wszystko jest bardzo podobne, więc mimo że byłam tam pierwszy raz i byłam sama na tym sklepie kilka godzin, to tylko tam zapytałam na początku, wiecie, gdzie są reklamówki, gdzie jest coś tam i, i dałam radę, więc to jest akurat spoko. Ogólnie żabka żabce nierówna. Z moich obserwacji <laughs> wynika, że najważniejsze tutaj jest szefostwo. E, naprawdę można różnie trafić, dlatego każda żabka ma, jedna ma okropne opinie od pracowników i po prostu zmieniają się oni co tydzień, a druga ma świetne opinie wśród pracowników i zostają tam na długo, na lata, pracują w jednym miejscu, więc naprawdę to, na jakiego szefa lub szefową traficie, robi ogromną robotę i jeśli ta moja szefowa byłaby kiepska, to naprawdę byłoby mi tam źle, na pewno. A ona była super, można się z nią było dogadać, w ogóle była niewiele starsza ode mnie. No i to, jak będziecie pracować w danej żabce, na pewno też zależy od lokalizacji. Jak jesteście w takim bardzo uczęszczanym miejscu, to na pewno będziecie pracować z większą ilością osób, być może nawet naraz. Plus jest taki, że nie jesteście sami lub same. No ale minusem jest to, że zazwyczaj jeśli Waszego szefa lub szefową stać na to, żeby było was kilku na jednym sklepie w jednym momencie, to zapewne jest tam dużo roboty. Więc, a z drugiej strony, jeśli byście pracowali lub pracowały w takiej mało uczęszczanej, zwykłej żabce osiedlowej, no to tam z tego co widzę zazwyczaj jest jedna osoba i po prostu później się zmienia druga zmiana, pierwsza zmiana, druga zmiana po jednej osobie. Więc tutaj już jesteście zupełnie zdani lub zdane na siebie, więc w moim odczuciu to jest więcej stresu. Ale z drugiej strony wydaje mi się, że takie osoby mają trochę więcej czasu na przykład na przerwę, chociaż no tutaj też właśnie jak wyjdziecie na przerwę, to co ze sklepem, nie? Też trzeba pilnować, czy ktoś wchodzi, więc to też taka uwaga. Jak było nas kilku, no to ktoś tam sobie szedł czy na papierosa, czy ja sobie szłam zjeść kanapkę i w ogóle nie było problemu, bo jeszcze dwie inne <laughs> osoby były na sklepie. Ale jak jest jedna osoba, to rzeczywiście no te przerwy też mogą być trochę bardziej stresujące. Podsumowując, czy ja poszłabym do Żabki jeszcze raz pracować? Jakbym musiała, <laughs> jakbym była w podobnej sytuacji, to pewnie bym poszła. Najchętniej do tej samej szefowej albo po prostu do kogoś, nie wiem, może bym popytała, czy ktoś pracował w jakiejś żabce ze spoko szefem albo szefową. Ogólnie taka praca, dla mnie taka praca samodzielna, na samodzielnym stanowisku w całym sklepie, ogarnianie wszystkiego naraz, dla mnie się to wiąże z ogromnym stresem, do którego ja się nie potrafię przyzwyczaić. Ale wiem, że sporo osób jakby przejmuje to do porządku dziennego i nawet lubi tą pracę i zostaje po kilka lat w tej samej jednej żabce. I przy okazji też pewnie często dostaje większą podwyżkę. Więc jeśli jesteście odporni lub odporne na taki stres i na taką pracę z klientem nieraz zdenerwowanym, to myślę, że to jest spoko opcja na takie dorobienie sobie. Z jednej strony bardzo wymagająca, a z drugiej jednak można się odmóżdżyć, powiedzmy. Praca w Żabce może być sporym plusem w waszym C V. Jak właśnie po Żabce do jeszcze innej pracy poszłam, już w takim du- no, dużym sklepie w centrum handlowym, czy to dyrektor okręgowy, czy ktoś tam rzeczywiście jak się dowiedział, że ja pracuję w Żabce, to, to padło takie stwierdzenie, znaczy, że pracowałam w Żabce, to padło takie stwierdzenie: o Ada, jak ty pracowałaś w Żabce, to ty tu sobie świetnie poradzisz, to ty już wszystko, ty już ze wszystkim sobie umiesz poradzić. To chyba tyle ode mnie dzisiaj. Dajcie mi znać w komentarzach, czy pracowaliście lub pracowałyście w Żabkach, albo czy może zamierzacie, czy rozglądacie się za taką pracą, czy może zrezygnowaliście z takiej pracy i dlaczego. Myślę, że to będzie super baza wiedzy. Ja sobie chętnie poczytam Wasze historie i osoby, które być może myślą o takiej pracy. Powiedziałam takiej pracy chyba z dziesięć razy w tym zdaniu. To takie osoby może właśnie poczytają sobie Wasze e, historie i też jakoś im to pomoże podjąć decyzję. Dobra, bardzo miło mi się do Was dzisiaj gadało. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!